Zablokowane podanie Mroczkowskiego, ale jak popracował w tej akcji Dziubiński. Najpierw staranował rywala na niebieskiej. Tomasz Radzik, kiedy zobaczył, co tam się wydarzyło, postanowił nie interweniować z obawy o swoje życie. Mieliśmy potem zderzenie Szturca z zawodnikiem Unii, który upadł dosyć dynamicznie, takiego słowa użyję. No, ale jak sami Państwo widzą, trochę chyba dodał od siebie zawodnik Tauronu Replast, chociaż będę ostrożny z takimi ocenami. Tutaj jeszcze interwencja Lindskoga, po której całe zamieszanie się rozpoczęło. A teraz mamy karę na zawodnika GKS-u Tychy za natarcie. A więc siły na lodzie się wyrównają, a potem będzie przewaga GKS-u Tychy. I to jest kara na Romana Szturca, ale jeśli to jest kara za to zdarzenie z Padakinem, no to to jest pomyłka sędziów.